Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszy temat mroczny dotyczy muzyka Marilyn Mansona. To honorowy kapłan Kościoła Szatana, swego czasu nie tak dawno oskarżony o przemoc i molestowanie przez byłą partnerkę. On traci kontrakt płytowy, traci sponsorów, traci rolę w filmach. Wypiera się go agencja impresaryjna i znajomi z branży, chociaż nie wszyscy. Przesłuchuje go policja. Widać, że szatan zjada swoich wyznawców. Przyszedł czas jawnego satanizmu. Ten groteskowy, choć groźny i niebezpieczny duchowo, nie jest już potrzebny. Cywilizacja śmierci weszła w kolejny piekielny poziom. Założyciel Kościoła Szatana, Andor Szandor LaVey, naznaczył Marilyn Mansona na kapłana po poznaniu się w 1994 roku. Ich okultystyczna przyjaźń rozwinęła się wokół quasi-pisma łączącego satanistyczną filozofię z epikureizmem. Manson został wprowadzony potem przez LaVeya, uznającego się za czarnego papieża, do Kościoła Szatana, chociaż gwiazdor rocka od tamtego czasu nie deklarował się, że jest praktykującym satanistą. Obecnie przedstawiciele tego satanistycznego kościoła twierdzą, że Manson, tu cytuję, jeżeli zapyta się go o satanizm, bardzo dokładnie wszystko wyjaśni, ale jego muzyka to jego sztuka. Jego sceniczny show to coś zupełnie innego i nie ma nic wspólnego z satanizmem. Koniec cytatu. Jednak wbrew oficjalnej opinii satanistów, druga płyta Marilyn Mansona, Antichrist Superstar, zawiera satanistyczny manifest i jest odzwierciedleniem znajomości z LaVeyem oraz tej znajomości kwintesencją. Wynika ona nie z teoretycznej, a praktycznej znajomości przedstawianej tematyki, co ukazuje warstwa tekstowa i wizualna. Manson porusza się w tej materii sprawnie, tworząc okultystyczny danse macabre. To w latach 90. Marilyn Manson nazwał siebie również czarnym papieżem. Przejął satanistyczną schedę po swoim guru w popkulturze, którą to przestrzeń Szandor LaVey uznawał za rozwojowe narzędzie kontroli nad dziećmi i młodzieżą. Przekaz płyty wydanej w 1996 roku, 12 miesięcy przed śmiercią założyciela Kościoła Szatana, jest prosty: przedstawić konserwatywną Amerykę jako przestrzeń ksenofobiczną, rasistowską, nietolerancyjną, demoniczny horror. Marilyn Manson przemienia się na tej płycie w szatańskiego oskarżyciela, antagonistę chrześcijaństwa i przywódcę buntu, który używa satanistycznych cnót do demonstrowania niezgodności płciowej i transgresji.
Przemiana Mansona w antychrysta nie tylko staje się agresywną polemiką z chrześcijaństwem, ale też ukazuje mroczne obsesje, gdyż jego teledyski łączą satanistyczną groteskę z chorobliwym, zafałszowanym zainteresowaniem apokalipsą, udowadnianiem obrzydliwością i bluźnierstwem, że antychryst istnieje w społeczeństwie i jest jego jedyną drogą. Szatan jako transgresywny symbol. Okładka albumu Antichrist Superstar odzwierciedla połączenie filozofii LaVeya i Nietzschego z nutą faszystowskiej estetyki, by pokazać konserwatywnej Ameryce pogardę. Publikacja Antona LaVeya The Satanic Bible z 1969 roku była manifestem napędzanym 9 satanistycznymi oświadczeniami, napisanymi w celu zakłócenia dyskursu religijnego i systemów politycznych tamtych czasów, promującym pogląd na życie jako ostateczność. LaVey ukazywał siebie jako największego grzesznika. Marilyn Manson dopełniał przyjęty wizerunek, pokazując się w głównym nurcie popkultury lat 90. z piołunem przepływającym przez krwiobieg, przeplatany inspiracjami od grinchowych, rysunkowych strachów doktora Seussa po grobowy chłód Nietzschego. Dlaczego satanistyczny wizerunek Marilyn Mansona jest obecnie atakowany przez środowiska do tej pory go wspierające? To jest ciekawy temat. Nie jest kontestowany, tylko niszczony z premedytacją. Satanizm Mansona przecież wpasowuje się w nastroje antychrześcijańskie, które rozlały się na cały świat po amerykańskich protestach Black Lives Matter. Jego muzyczny, okultystyczny manifest mógłby pojawić się na czarnych sztandarach protestów. Tak się nie stało, wręcz przeciwnie. Zrodzone przez muzykę Marilyn Mansona dzieci wprowadzają teraz markiza de Sade muzyki metalowej na szafot swojej rewolucji. Rozpoczęły się 120 dni Sodomy muzycznego celebryty, któremu uchodziły dotychczasowe obrzydliwości, brutalności, zboczenia, molestowania i demoralizacja słuchaczy. Manson Danton zostanie ścięty, jak czyniący to na każdym koncercie ze sobą Alice Cooper, wymazany z popkultury jak aktor Kevin Spacey, skazany na zapomnienie. Z chwilą zezwolenia na ogłoszenie akcji MeToo w 2017 roku, która została oficjalnie zainicjowana przez aktywistkę Taranę Burke, a potem spopularyzowana przez amerykańską aktorkę i piosenkarkę Alyssę Milano, cywilizacja śmierci weszła w nowy diabelski poziom, czyniąc pozór dobra, empatii i ogólnoświatowego braterstwa w celu zamazania granicy między dobrem a złem.
Zamazania w celu zmiękczenia wyrazistości i radykalizmu dekalogu, by stworzyć nowy wpisujący się w New World Order, promujący m.in. aborcję, eutanazję, małżeństwa jednopłciowe, postawienie człowieka w centrum świata w miejscu Boga. Akcji z mocnym przesłaniem, której celem było zwrócenie uwagi na skalę problemu, jakim jest mizoginizm, zaczęły towarzyszyć inne, jak wspomniana Black Lives Matter, funkcjonująca dotychczas w kontynentalnym kontekście od 2013 roku, a rozszerzona globalnie rewolucyjną erupcją nienawiści do wszystkiego, co konserwatywne w czasie zamętu pandemii w pierwszym kwartale 2020 roku. Tym akcjom towarzyszą już miłe twarze celebrytów, którzy albo zostali wykorzystani seksualnie przez bonzów świata filmu pokroju Harveya Weinsteina, jak aktorzy Terry Crews czy Jennifer Aniston, albo doświadczyli rasizmu i ksenofobii, jak Wanda Sykes. W tym ocieplonym wizerunku dla wprowadzenia antydekalogu nie ma miejsca dla Marilyn Mansona, ociekającego krwią, śliną, płynami ustrojowymi, odrażającego i wzbudzającego strach. Nie ma miejsca dla perwersyjnego Weinsteina i lubieżnego Spacey. Choć Manson toczył zgniliznę w sensie nierytualnym, a quasi-filozoficznym, nie ma już platformy do głoszenia. W nocy z 6 na 7 czerwca 2000 roku w malutkim włoskim miasteczku Chiavenna w Lombardii, przy granicy włosko-szwajcarskiej, została zamordowana zakonnica Maria Laura Mainetti, kandydatka na ołtarze obecnie. 13-letnie satanistki tuż przed zbrodnią słuchały kompozycji Marilyn Mansona. Morderstwo miało być zaplanowanym satanistycznym rytuałem. Nie stało się nim jednak. Zakonnica wybaczyła sprawczyniom, wołając: Boże, przebacz im. Nie było złorzeczenia, ale deprawacja młodzieży dokonała się. Dziś szatanowi potrzebny jest już antychryst filantrop, a nie antychryst ociekający krwią, jak w filmach o egzorcystach. Marilyn Manson miał zmiękczać wiarę, osłabiać postrzeganie świata przez pryzmat dekalogu, doprowadzić z rzeszą sobie podobnych artystów bluźnierców, swoich fanów do fałszywego pojmowania wolności. Był pomostem pomiędzy satanizmem undergroundu pokroju zespołu Venom, a okultyzmem Katy Perry czy Keshy. Przejście nastąpiło. Pomost niepotrzebny. Nie ma dla szatana odwrotu. Pomosty są palone. Droga deprawacji została przemieniona w autostradę do piekła, nawiązując do utworu zespołu AC/DC, a jej elementami były wprowadzenie do kultury i sztuki cywilizacji opartej na chrześcijaństwie elementów rytmicznych magii voodoo i mantr w latach 50. Rewolucja seksualna lat 60.
Oswojenie z homoseksualizmem w mass mediach w latach 70. Subkulturowy satanizm lat 80. Pornografizacja przemysłu muzycznego lat 90. Skomasowanie tych wszystkich elementów po wejściu w nowe milenium, w paradach ulicznych i galach przyznawania przeróżnych nagród przemysłu popkultury z Grammy włącznie. Zamysł deprawacji i demoralizacji, wprowadzany środkami często bardzo brutalnymi, niszczącymi rodzinę i więzi społeczne, właśnie wszedł w kolejną fazę, w której satanizm ze składanymi ofiarami w tak zwanej konwencjonalnej formie, przepraszam za to konwencjonalne, ale ukazany w Dziecku Rosemary Polańskiego, Oczach szeroko zamkniętych Kubricka czy Sherlocku Holmesie Guya Ritchie, czy też w wielu teledyskach satanistycznych zespołów metalowych, nie jest już potrzebny wizualnie i ideologicznie. Zamysł wprowadzany dekadami właśnie się wypełnił. Teraz jest potrzeba wprowadzenia w tę przestrzeń antychrysta, którego będą wielbiły masy, czyniącego pozorne dobro, ukazującego pozorne miłosierdzie, tworzącego jedną globalną religię, o którym mówi katechizm Kościoła katolickiego. Cytat. Przed przyjściem Chrystusa Kościół ma przejść przez końcową próbę, która zachwieje wiarą wielu wierzących. Prześladowanie, które towarzyszy jego pielgrzymce przez ziemię, odsłoni tajemnicę bezbożności pod postacią oszukańczej religii, dającej ludziom pozorne rozwiązanie ich problemów za cenę odstępstwa od prawdy. Największym oszustwem religijnym jest oszustwo antychrysta, czyli oszustwo pseudomesjanizmu, w którym człowiek uwielbia samego siebie zamiast Boga i jego Mesjasza, który przyszedł w ciele. Tyle cytat z katechizmu Kościoła katolickiego. Aby wprowadzić nowy satanistyczny porządek, potrzeba ofiar. Szatan gładzi swoich wyznawców. Zostają złożeni w ofierze, by stali się siarczaną podwaliną, antymęczennikami, antyświętymi. To jest Kościół szatana. To jest świadoma droga Marilyn Mansona, który zdecydował się na nią jeszcze będąc uczniem szkoły średniej, swój strach przed edukacją wpisując w nienawiść do chrześcijaństwa. Podpisany pakt, a takim jest włączenie do kościoła szatana, choć nie na wyświęconego, a zaledwie honorowego kapłana, nakazuje jego spłacenie.
Jak w literackiej scenie z panem Twardowskim i diabłami. Teraz przychodzi czas oddać zaciągnięty dług na sławę. Dlaczego jednak Manson identyfikował się przez te lata z kościołem szatana i satanizmem jako dyskursem filozoficznym, w przeciwieństwie do demonologicznej ikonografii osadzonej w muzycznej kulturze black metalu? Manson w swoich płytach nie zajmował się tematem kultu szatana ani piekła. W porównaniu z undergroundowym death i black metalem, Manson wydawał się bardziej przystępny i wzbudzający zainteresowanie pomimo swojego wizerunku w mediach głównego nurtu. W tym kontekście porównywanie satanistycznej filozofii Mansona do wybryków norweskiego zespołu black metalowego Mayhem jest jak porównywanie Ozzy'ego Osbourne'a do Taylor Swift. Jest jednak prawda niepodważalna, niezależna od ciężaru gatunkowego. Zło jest złe. Nie ma mniejszego zła. Płyta Antichrist Superstar przedstawia antagonistę, który jest sprzymierzeńcem antychrysta niczego. Stając się szatanem w oczach opinii publicznej, Manson podążył śladami LaVeya. Poprzez tak efektywną artykulację satanizmu Manson podpisał faustowski kontrakt, który ciągle podpisywany jest przez rzesze artystów i dalej będzie cyrografowany. Bo tak wygląda droga do sławy, oprawiona w Rock and Roll Hall of Fame. Satanizm, który przybrał formę filantropa, nie pasuje już do wampirycznych soczewek Mansona. Potrzebuje obecnie wzruszającego spojrzenia kota ze Shreka. Czy poddasz się temu spojrzeniu? Choć odtrącony przez swego pana ciemności, Marilyn Manson przewidział straszliwy koniec wszystkich celów, wygaśnięcie cnót i zbawienie moralne. Czy przewidział obecną sytuację w Ameryce?